<laughs> Hej. <laughs> Tak. Nie, trzeba być czujnym jak ważka. Nie mogę spać. Hej, witam wszystkich z Zakopanego. Jestem na zgrupowaniu wojskowym szermierczo-narciarskim. Do południa jeżdżę na, na snowboardzie, cztery godziny na stoku. Szkoda, że dzisiaj nie byliście ze mną, nie mogliście oglądać moich spektakularnych wywrotek. Naprawdę było dużo, dużo śmiechu i, i, i był niesamowity ubaw, szczególnie moi znajomi, obserwując mnie, jak staję się wielką kulą śnieżną. A teraz dzisiaj miałam okazję mm, współpracować ze szpadzistkami, które tutaj mają zgrupowanie kadry. Mogłam się podpiąć pod ich trening. To też było dużo, dużo śmiechu, bo miałam tutaj z trenerem kadry, z panem e, Morysem, miałam małą lekcję e, szablowo-szpadową. To też takie fajne, fajne połączenie, także było też dużo, dużo śmiechu. A przy okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałam życzyć wszystkim sportowcom i fanom sportu i nie tylko <laughs> życzyć zdrowych, pogodnych, wesołych świąt, spełnienia, spełnienia wszystkich marzeń, sportowcom niesamowitych wyników sportowych i wrażeń z zawodów. No i, no i w ogóle, w ogóle wszystkiego, wszystkiego najlepszego i szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia!